Przed nami czwarta i zarazem ostatnia część zadań tekstowych związanych z procentami. I jesteśmy w dziale równania. Jest to temat sto szósty lekcji w piętnaście minut dla klasy siódmej. Serdecznie zapraszam.
I never really know what's going on.
W fabryce cudne rzeczy wyprodukowano tysiąc rzeczy, w tym niestety osiem procent zepsutych, tak zwanych bubli. Ile naprawdę cudnych rzeczy bez jakichkolwiek braków trzeba dodatkowo wyprodukować, by nie przekroczyć dopuszczalnej normy, to znaczy, by braków było tylko pięć procent. I startujemy od tego, co było na samym początku. Wyprodukowaliśmy tysiąc rzeczy. osiem procent z tego jest do wyrzucenia, ponieważ nie spełnia normy. I osiem procent ze stu to by było po prostu osiem, jeśli przeszlibyśmy na liczby. Czyli jeśli byłoby sto procent równe sto, to osiem procent byłoby równe po prostu osiem. To by się przekładało jak jeden do jednego, a skoro mamy tysiąc, to osiem procent będzie stanowiło osiemdziesiąt wadliwych, zepsutych sztuk. I tutaj dla równowagi pozostałe dziewięćdziesiąt dwa procent to dziewięćset dwadzieścia pozostałych sztuk. Ale nas bardziej interesują te wadliwe, ponieważ mamy zejść teraz z ośmiu procent wadliwych produktów do pięciu procent. Czyli zakładamy, że od tej pory będziemy produkować kolejne sztuki, ale żadna z nich nie będzie wadliwa, nie będzie do wyrzucenia. I nadal mamy nasze osiemdziesiąt sztuk i one z ośmiu procent mają zejść do pięciu procent tych naszych bubli zepsutych. I musimy się zastanowić, ile w takim razie musi być sztuk wyprodukowanych, czyli jakie będzie nowe sto procent, aby teraz te zepsute rzeczy stanowiły nie osiem, a pięć procent. I moja ulubiona metoda dotycząca obliczeń procentowych to tworzenie takiego ułamka, gdzie na kresce ułamkowej mamy osiemdziesiąt razy sto procent, czyli dwie liczby naprzeciw siebie i dzielimy na tą, która była naprzeciw x, a procenty nam się skrócą. Jak chcemy, to możemy również piątkę skrócić ze setką, dzieląc przez pięć i następnie osiemdziesiąt pomnożyć razy dwadzieścia lub osiem razy dwa, szesnaście i dopisać dwa z zera. Czyli łącznie musimy wyprodukować tysiąc sześćset sztuk, ale przypominamy sobie, że tysiąc to my już mamy wyprodukowany i oni pytali o te dodatkowe sztuki, czyli w odpowiedzi zapisujemy, że dodatkowo musimy jeszcze dorobić sześćset sztuk, aby zejść z ośmiu procent wadliwych rzeczy do pięciu procent wadliwych rzeczy. Jeśli z kolei nie lubicie tego sposobu z proporcją albo nie potraficie się go nauczyć, to oczywiście możecie tym swoim szkolnym sposobem, gdzie macie pięć procent i sobie zwiększacie na przykład do dziesięciu procent poprzez mnożenie razy dwa i to robimy zarówno po lewej, jak i po prawej stronie. Mamy sto sześćdziesiąt sztuk i teraz sobie z dziesięciu procent robimy sto procent, czyli komplet, mnożąc razy dziesięć i tutaj po lewej to samo i też wyjdzie nam właśnie to tysiąc sześćset sztuk, o które nam chodziło. Wybór co do metody należy oczywiście do Was. Gazda Stach do swojego stada liczącego dwadzieścia osiem owiec i dwa barany dokupił nowe stado. Mamy dwadzieścia osiem owiec, dwa barany, czyli łącznie trzydzieści zwierząt. Tyle mamy na początku. Dokładamy nowe stado, w którym w tym nowym stadzie było piętnaście procent baranów. Czyli w nowym stadzie nie wiemy, ile było owieczek, ale z całości barany stanowiły piętnaście procent. W połączonym stadzie łącznie, czyli teraz jakbyśmy połączyli sobie w takie duże stadko, to te barany stanowią łącznie dziesięć procent. I pytanie brzmi, jak liczne stado dokupił i ile baranów ma aktualnie w stadzie. I tutaj, chcąc nie chcąc, trzeba będzie posłużyć się równaniem i zaczniemy sobie od tego, co jest w środku. Mamy sytuację baranową. Są dwa barany i dokładamy tutaj piętnaście procent, ale piętnaście procent musi być z czegoś. Nazwijmy sobie w tym nowym stadzie nasze barany jako X, czyli to jest piętnaście procent z tych zwierząt, które stanowią nowe stado i to są właśnie barany. A X to będą wszystkie zwierzęta w tym nowym stadku. I po drugiej stronie też musimy zapisać ilość baranów, ale już do tego odnosząc się pomarańczowego połączonego stadka. I tutaj wiemy, że dziesięć procent ze wszystkich zwierząt to będą w tym nowym stadku barany. Wszystkich zwierząt mamy trzydzieści ze starego stada i dokładamy x zwierząt z nowego stada. I tutaj mamy wszystkie zwierzęta stare i nowe. Jak weźmiemy z tego dziesięć procent, to będziemy mieć te nasze barany nowe. I powstało nam takie równanie, w którym na początek zamieniamy sobie procenty poprzez dzielenie na ułamki. Można jako piętnaście setnych, można w ułamku dziesiętnym i jeśli ktoś chce przez pięć skrócić i liczyć sobie jako trzy dwudzieste, to też nie ma najmniejszego problemu. Spróbujmy sobie tutaj policzyć w ułamkach dziesiętnych. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Tutaj nawias do przepisania, dziesięć procent do zamiany i można też bez tego zera jako jedną setną albo jako jedną dziesiątą. Na razie z lewej strony nic nie możemy tutaj sobie uprościć, a tutaj przemnażamy przez naszą jedną dziesiątą. Tu będzie trzy, bo trzydzieści dzielimy na dziesięć kawałków i mamy trzy całe i do tego dokładamy jedną dziesiątą x. I teraz tego naszego x przekładamy ze zmienionym znakiem na stronę lewą, a naszą dwójkę przekładamy ze zmienionym znakiem na stronę prawą. I mamy piętnaście setnych x odjąć. Tutaj możemy wrócić do tego zapisu dziesięć setnych i trójka odjąć dwójka. Zostaje nam zero przecinek zero pięć x równe jeden. Dzielimy obustronnie przez pięć setnych, żeby został nam sam x, ale w dzieleniu ułamków druga liczba nie może być po przecinku, czyli musimy jedynce też dopisać dwa zera i w takim razie tak naprawdę mamy sto dzielone na pięć i daje nam to dwadzieścia. dwadzieścia sztuk zwierzyny miało nowe stado.
Tutaj mamy nowe stado i łącznie dwadzieścia zwierząt. Teraz musimy doliczyć, bo to jest pierwsza odpowiedź. Jak liczne stado dokupił, to już wiemy. I teraz musimy sobie doliczyć, ile baranów miało to nowe stado. Wiemy, że było piętnaście procent, dwadzieścia to jest sto procent. Jak podzielimy sobie przez dziesięć, to będziemy mieć po lewej stronie dwa, tutaj będzie dziesięć procent i potrzebujemy jeszcze pięć. Dzielimy sobie na dwa, czyli piętnaście procent to trzy barany. I w odpowiedzi tej ostatecznej, bo tutaj ile baranów teraz ma w stadzie, to ma te trzy nowe i dwa stare, czyli w odpowiedzi zapiszemy, że łącznie ma pięć baranów. I pytanie, ile dokupił zwierząt, to dwadzieścia dokupił. Nie pytali się o wszystkie zwierzęta, ale zapytali się o wszystkie barany. Czyli w połowie pytali się o nowe stado, a w drugiej połowie o całe ze starym. Więc tutaj trzeba bardzo uważnie było się wczytać w całe polecenie tego zadania. A teraz czas na odrobinę chemii na lekcji matematyki. Ile soli trzeba wsypać do jednego i ośmiu dziesiątych kilograma wody, aby otrzymać roztwór dziesięcioprocentowy? Mamy wodę, wiemy, ile tej wody mamy, dokładamy, wsypujemy sól, ale w sumie nie wiemy, ile jej wsypujemy i na koniec otrzymujemy dziesięcioprocentowy roztwór. I pytanie, ile to będzie tej soli? Równanie wygląda następująco. Tu jest sól. Sól stanowi dziesięć procent mieszanki wody i soli. Tutaj zamieniamy sobie dziesięć procent na liczbę i to będzie albo dziesięć setnych, albo jedna dziesiąta, jak wolicie, przez którą będziemy sobie przemnażać nasz nawias. I tutaj, jak mamy ułamki dziesiętne i ze sobą mnożymy, to możemy na chwilę zapomnieć o tych przecinkach i pomnożyć sobie po prostu osiemnaście razy jeden, mamy osiemnaście. Przypominamy sobie, że tu było jedno miejsce po przecinku, tutaj też było jedno miejsce po przecinku, czyli w wyniku muszą być ostatecznie dwa miejsca po przecinku.
Do tego dokładamy jedną dziesiątą x. Teraz robimy porządek w naszym równaniu. Przekładamy sobie na stronę x-ów jedną dziesiątą ze zmienionym znakiem i od jednego x będziemy zabierać jedną dziesiątą, a zostaje nam po prawej stronie osiemnaście setnych. Tutaj mamy po odjęciu dziewięć dziesiątych. Będziemy sobie teraz czyścić i pozbywać się przy x naszych dziewięciu dziesiątych poprzez dzielenie, bo jest to działanie odwrotne do mnożenia, które tam było. I pamiętamy, że w przypadku ułamków dziesiętnych ta druga liczba nie może mieć przecinka, czyli o jedno miejsce sobie przesuwamy. Mamy jeden i osiem dziesiątych dzielone na dziewięć. Tak jak poprzednio możemy sobie przypomnieć, że dzielimy osiemnaście na dziewięć kawałków i wychodzi nam dwa, ale było jedno miejsce po przecinku i ono musi być również w wyniku. Czyli x, który był oznaczeniem naszej soli, wynosi dwie dziesiąte kilograma. Tyle tej soli trzeba dosypać, aby roztwór stał się dziesięcioprocentowy, bo cały roztwór ma łącznie teraz dwa kilogramy, ale w odpowiedzi oczywiście piszemy tylko to, o co nas pytano, czyli o to, ile soli trzeba dosypać. Przed nami temat sto siedem, a tam będzie przekształcanie wzorów, czyli umiejętność, która jest wykorzystywana przede wszystkim na lekcjach fizyki. Jak widzicie, i chemia, i fizyka bardzo często przeplatają się na lekcjach matematyki, bo matematyka jest tak naprawdę wszędzie.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.